Jeśli jesteś nauczycielem kontraktowym, który kończy staż na stopień nauczyciela mianowanego i przed Tobą zadanie polegające na napisaniu sprawozdania z planu rozwoju zawodowego, posłuchaj moich rad. Pamiętaj, nie popełnij następujących błędów. Po pierwsze, nie możesz kilka razy przy kilku wymaganiach pisać o tym samym działaniu. Każde działanie możesz wykorzystać w sprawozdaniu tylko jeden raz. Opisując metody aktywizujące, nie pisz, na czym polegają te metody. Nie wpisuj tutaj teorii, bo tę członkowie komisji znają. Napisz, w jakim celu wykorzystywałeś czy wykorzystywałaś te metody, w jakich sytuacjach edukacyjnych. Unikaj takich sformułowań. Starałam się, próbowałam. Masz napisać, jakie działania podjęłaś, takie, które przyniosły konkretne efekty, a więc pisz: zorganizowałam, brałam z uczniami udział, przygotowałam ich i tak dalej. Nie zamieszczaj w sprawozdaniu działań, które są nieadekwatne do stopnia awansu nauczyciela mianowanego. Dlatego nie pisz o tym, że brałaś czy brałeś udział w zebraniach Rady Pedagogicznej. To obowiązek nauczyciela. Czy że prowadziłeś dokumentację szkolną czy przedszkolną. To również jest Twój obowiązek, a takim działaniem i takimi umiejętnościami może pochwalić się, ale nauczyciel stażysta, natomiast na pewno nie nauczyciel, który chce uzyskać stopień nauczyciela mianowanego. Po więcej wskazówek na temat tego, jak napisać dobre sprawozdanie, zapraszam na mój kanał YouTube, gdzie znajdziesz film na temat tego, jak napisać dobre sprawozdanie. Również na mojej stronie w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l znajdziesz wzory takich sprawozdań. A jeżeli chcesz uzyskać pięćdziesięcioprocentowy rabat, to zapraszam jednocześnie na kurs online dla nauczycieli kontraktowych kończących staż na stopień nauczyciela mianowanego, który odbędzie się dziewiętnastego lutego. Zapraszam serdecznie.